Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Millo. No i jak co odcinek, proszę was o zostawienie lajka, tak, oczywiście. Jeśli nie zostawiacie lajków, jesteście debilami, tym bardziej prosiłbym was o zostawienie lajka jednak dzisiaj, bo no trochę inny odcinek jest. Jakoś taki wyszedł na spontanie, ale myślę, że nie wyszedł wcale źle. No niestety jakoś dużo czasu nie miałem, no bo jak wiecie, mój serwer nie wystartował koniec końców. E, musiałem ogarniać milion różnych spraw, no ale no jeszcze Facebook, jak widzicie, cały czas do mnie piszą osoby, mm, pewnie to było słychać, e, no ale co, ale co, wyszło jak wyszło, start będzie w niedzielę o siedemnastej. Mam nadzieję, że wbijecie, że jednak dacie szansę, trochę nie spałem, trochę będzie trzeba tam kiedyś odespać. No ale to kiedyś, bo jutro szkoła, no jest milion różnych spraw, e, przez które, przez które właśnie jest tak, a nie inaczej. Nie będę się o tym rozgadywał, będzie o tym odcinek na dniach na pewno. Planowałem wam robić daily odcinki i będą daily odcinki z serwera, takie długie, jak będzie mój serwer. Pamiętajcie, żeby sobie dodać do listy. Ja wam dziękuję za wysłuchanie mnie. No trochę, trochę tego wstępu nagrałem, sorry za Facebooka. E, trochę tego wstępu nagrałem. E, no ale mam nadzieję, że jakieś tam informacje wywnioskujecie z tego, no bo też coś wam się należy oczywiście, tak? No i dzięki wielkie, mordy, siemano, miłego oglądania. Także co, znajdujemy się już w odcinku. E, ja sobie tutaj jeszcze przyciszę trochę Minecrafta, tak na osiem procent. E, no i jak widzicie, mam tylko sety, mam tylko sety, nie mam tak naprawdę nic oprócz setów, żadnych emeraldów i tak dalej. E, no i zobaczymy, czy da się kogoś zabić. E, mamy nadzieję, miejmy nadzieję, że kogoś się uda tutaj zabić jednak. Jest pewny, że mnie zabije, no, no nie ukrywając, bez tręża, no to tak średnio, nie? Ja mu nawet nic nie biję. Pierwsza próba nieudana. No i co? I lecimy dalej. E, taktyka jest teraz trochę inna. Może spróbuję wlecieć na drzewkarę. Mam nadzieję, że kogoś jednak spotkam tam na górze, no bo tutaj, jak możecie zauważyć, nikogo nie ma. No raczej osoby chodzą się klepać na te parki, tak? Raczej osoby wybierają te parki. No to co? No to sobie chyba biegam na darmo. Bez efektów, jak widzicie. To dosyć średnio, tutaj się jeszcze upewnię, no i nikogo nie ma. Ale fajnie by było, chociaż jedną osobę zabić na odcinku. Tylko nie wiem, gdzie oni są. Nie mam pojęcia, gdzie oni sobie poszli.
I... Aha, okej. Zobaczymy. O! No to zobaczyliśmy. Jak ja się sam zrzuciłem, ty. Szkoda, że jakieś frikile tutaj nie wybiegają, nie? No bo jak możecie pamiętać kiedyś, to frikile sobie wybiegały na drzewkarkę, wbiegały i tak dalej. No a teraz to co? Teraz to nawet tacy w żelaznych setach to nie chcą wychodzić. E, tutaj raczej bym nie chciał. O, o nie, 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 nie. Tam to ja bym nie chciał zlecieć. Ale ty byś chciał. Zaraz go spróbujemy zrzucić. Tylko chyba średnio wychodzi. O, dobra, zrzuciliśmy. O, dobra. Pomogłem zabić. Już myślałem, że zabiłem chłopa. Przy takiej wysokości tam dobrze by było. Hmm, no dobra, przeżyję. Przeżyję. Jak widzicie tutaj, to jest umiejętność wyliczania. To jest umiejętność wyliczania. No i dobra, i sobie go zrzucimy, on zje koksa, refila. Nie wiem nawet, co by było można zrobić, szczerze mówiąc, żeby zabić jakąkolwiek osobę tutaj. Jednak bez M E, no to dosyć ciężko. No ale dobra, walimy się tutaj. E, jak on tam wszedł? Co jest? Jak ten typeczek tam jest sobie? Oho. Nie, no teraz to zrobiłem sobie dzień na Dragonie. No jak stracić itemy szybko, nie? Poradnik. Poradnik jak szybko stracić itemy na Dragonie. No jak coś próbuj... Nie próbujcie niczego. Nie próbujcie. E, jeśli coś, jeśli coś działa u innych, pamiętajcie, żeby robić to samo. Dobra, zjadłem koksa, więc jest dobrze. Oni sobie jedzą refile na mnie. Tam jakiś mechanizm słyszałem. Także biegniemy sobie do tamtego mechanizmu. Puśćcie mnie, mordy, mordy, proszę wpuśćcie mnie jakkolwiek się da. Hmm, no nie jest dobrze. O! Siema! To co to za mechanizm? Nie! Najgorzej. Ja tu nie chciałem wchodzić, dobra, spróbujemy uciec. E, w ogóle zauważyłem, że jest tutaj fajna ucieczka. Jest tutaj fajna ucieczka, a mianowicie już wam pokazuję. E, tutaj jak macie szkło, jak macie szkło i macie lawę, to tutaj można przejść perłą. Tylko ja tej perły nie mam. Nie mam tej perły i nie mam bani. I zdechłem kolejny raz. Ale pokażę wam, o co mi chodziło. Biegniemy sobie tu, tutaj jeszcze go pochitamy, żeby go wkurzyć i patrzcie, podbiegacie sobie i uciekacie tutaj. I oni w szoku, oni was nawet nie widzą. E? Dobre, co? Dobre. Popatrzcie, tak widać was, czyli was nie widać.